Witajcie w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Tym razem drobny filmik wreszcie z Territorry Battles. Cóż, nie dawałem za dużo, bo jeszcze bardzo wiele pracy przede mną, ale wreszcie powinno się udać zrobić ten oto special podczas drugiej fazy, gdzie tutaj w środku walczymy z Acklay`em. I jak widzicie, tutaj w wymaganiach jest posiadanie Geonosian co najmniej na 6 gwiazdek i minimum 16,5 tysiąca poweru na każdej postaci z osobna. I dzięki temu zyskujemy 20 tych Guild Event Tokens dla całej gildii oczywiście po zakończeniu danej fazy. I cóż, swoje z gildia zrobiła, czyli są porobione plutony. Dzięki temu można spokojnie wchodzić. I jak to będę próbował robić? Oczywiście Geonozjanie, piątka, która jest obecnie dostępna, nie wiem, czy kiedyś coś więcej dodadzą. Jako lider najlepszy oczywiście jest tutaj ten Geonosian Brood Alpha, którego mam na girze 13, relik poziom pierwszy. Obie zety i wrzuciłem mody arenowe. Jak najszybszy Brood Alpha to po prostu najlepiej. 315 speeda mam w chwili obecnej. Następnie mam Sun Faca, którego mam na girze 12. Mody ma takie dość wolne, ale tu się przede wszystkim liczy u niego protection, gdyż go ma bardzo dużo. Też mody w defense, jak widzicie, defense i health. Któż następny? Poggle the Lesser. U niego bardzo fajnie mieć mody w potency, ale ja się zdecydowałem jednak na całkiem sporo speeda mu wrzucić. Potency troszeczkę tutaj jest też, Tenacity całkiem sporo. 266 speeda całościowo. Geonosian Spy, ten też na girze 12. Natomiast mody wrzuciłem mu takie trochę w offense, speeda troszkę też ma, 219, 192 crit damage i troszeczkę offense tam ma wrzucone. I ostatni Geonosian Soldier, też gear 12. Jemu mody wrzuciłem też trochę w atak, bardziej critical damage, bo on tymi krytykami wali bardzo dużo. I 100 speeda, 254 w sumie. I cóż, można zacząć walkę.
Tutaj bardzo ważne, żeby jak największy gear, najlepiej właśnie 13 mieć na Brood Alfie. Nie ma co na nim oszczędzać. I cóż, mamy bardzo fajną arenę, którą znamy i tutaj Jedi Sentinelka się do nas odzywa oraz Imagon D. O, ktoś widzę generał Skywalkera zrobił. <laughs> Brawo. Też bym chciał, ale nie dam niestety rady. I cóż tu mamy, bo to będzie najważniejsze. Jest Acklay na środku i wokół niego czterej różni Jedi-ce. I ważne tutaj Brood Alpha, gdyż jest też wymagane do tego eventu. On ma taką umiejętność, tutaj ten special ostatni tylko w tej walce dostępny, który ściąga Enrage'a z Acklaya, dzięki temu i jeszcze Offense Up daje wszystkim, dzięki temu mniej zadaje ten Acklay i jak widać, jak jest ta strzałka, to znaczy, że tego no, że ten Enrage ma i warto byłoby mu ściągnąć. Mój Brood Alpha jest najszybszy, dzięki temu zaczyna i będę mógł mu to spokojnie zdjąć. Dobra, może, bo na czasie będą pisać, nie będę zamykał. Też widzicie, na tych Jedi mają takie te niebieskie, czyli unikalne statusy, których nie da się zdjąć. Też są kłódki na nich, że oni po prostu mogą kontrować. O, że Retribution dostaniemy, też ta strzałka mówi, jak ściągniemy jednego z Jedi, to kontry nasi Geonozjanie dostaną. I co tutaj jest ważne, tych Jedi, którzy mają AOE damage, czyli ten Jedi Vanguard i Jedi Sentinel, ich trzeba po prostu zdejmować jak najszybciej, gdyż oni strasznie wybijają naszych Geonozjan. Taka jest strategia. Ściągać Enrage, bić tych Jedi, którzy robią AOE, no i potem wszystko w środek głowy. Dobra, to zacznijmy. Nie, Sentinelka się schowała, ale co ważne było to, że był ability block, to też jest ważne, jak się nie uda zdjąć, to przynajmniej ability block robi dużo. Na razie jeszcze się niespecjalnie to udaje. Okej. Nie chcę speciala, bo potrzebny mi ability block. I super. I można bić w środek. Okej. Póki nie ma tych Jedi'ców, to będę bił po prostu w środek. Retribution jest. Sam fakt niestety dostał teraz Daze'a, a jego kontra się bardzo przydaje. Dźwięk jakoś taki dziwny, ścięty jest.
Czy chce się tam tować Sun Fakiem? Chyba niekoniecznie jeszcze. Aha, Sun Fac jest tutaj. Dobra, on kontrę ma, to jest alfa. Czasem się można pomylić. Chyba chcę ściągnąć Daze'a z Bruda. Teraz mogę offense dać. Już całkiem sporo protection zeszło na Acklayu, z tego jestem zadowolony. No, a tu jest alfa, dobra, tu był soldier. Ach, tak z tyłu jak się patrzy, to nie do końca rozpoznaję, z boku już prędzej. Ale dobra, lecimy dalej. Póki co Jedi jeszcze nie są wskrzeszeni, bo oni właśnie niestety są, nagle się pojawiają. Ale póki co można spokojnie bić. Nie ściągam tego konsulara, bo jak widzicie, on może bić też w sam środek. Dobra, alfa jeszcze stoi, więc można spokojnie. I świetnie, bo dodatkowe protection też zdjęte. Dobra, zróbmy tak, żeby Expose był, niestety zrezystował. I wskrzesił Jedi i muszę tych dwóch, którzy mają kontry, zbijać. Więc od razu. Ability block przynajmniej mnie ratuje, to teraz drugiego. Dobra, Enrage ma Acklay, więc tutaj tym skillem ostatnim go zdejmę od razu. Ability block wszedł, więc teraz zajmijmy się Jedi Sentinelką. Tutaj też wszedł Ability block. Chciałbym zdjąć to protection dodatkowe, więc Acklaya sobie tutaj zbiję i wracam do Jedi Vanguarda. Chociaż ten strasznie nie chce Ability Block sobie wrzucić. Może teraz? Też nie. Straszny uparciuch, więc musi spaść. Sentinelka się odkryła. Podciągnę trochę wyżej alfę, żeby kontrował. I można bić w środek. Znowu protection spada. Na razie szczęśliwie wszyscy Geonozjanie żyją. Teraz dobra asysta, bo wspaja, gdzie powinienem wcześniej to robić. Niestety już nie będzie kontr na alfie póki co. I bijemy w Acklaya. Daze na alfie. Spróbujmy. Jest, weszło w Las Expose, kolejny. Teraz mocny hit, już niewiele tutaj brakuje, żeby Acklaya ściągnąć. Dobra, zróbmy tak. Świetnie, bo Sun Fac tutaj zdjęty ma Daze, więc ściągam mu to bonusowe protection. Już niewiele tutaj zostaje.
Okej, wskrzeszenie Jedi. No właśnie, Soldier strasznie hit i niestety ja mam aż dwie tury, zanim będę mógł użyć Enrage'a ściągnąć. Na razie cóż, próbuję Sentinelkę, ale się niewiele tutaj zdało. Świetnie, bo biją w Acklaya. Okej. Sentinelka z ability blokiem, to bardzo dobre. Teraz niestety trochę... O! Tego właśnie nie chciałem, bo spadł najważniejszy, który tutaj może dużo zrobić. Ale zobaczymy, czy zresztą Geonosian się uda tutaj, bo Spy tutaj już by pewnie ściągnął tego Acklaya, ale jest jak jest. Dobra, tamta chyba na razie jeszcze nie potrzebuje. Chociaż mogę założyć. Dobra, nie mam niestety Spy'a. A więc z Alfą zróbmy atak. Oj, tak już niewiele HP to zostało. Enrage'a ściągam. Och, chociaż tyle. Dobra, Sentinelka się odkryła, więc ją dobiję. I poszło! <laughs> Chociaż Geonosian Spy spadł. I tak udało się tutaj ściągnąć tego Acklaya pierwszy raz, powiem szczerze, bo do tej pory brakowało mi też składów na pozostałe walki, więc wolałem tego nie robić, a teraz na spokojnie poszło. No, znaczy no, nie na spokojnie, bo oczywiście spadł Spy. O nie, właśnie tutaj w questach będzie odznaka za Acklaya, za to, że się go zbiło i można sobie ten konkretnie portret, tak, portret tutaj za to, że pokonałem Acklaya, zdobyty. I cóż, warto przełożyć na pewno mody do tego eventu, bo widzieliście, pomimo tego, że na wszystkich mam Gear 12, a na Alfie 13 i tak gdzieś tam Spy spadł. No i taktyka nie jest jakoś szczególnie trudna, bo na początku się tak wydawało. Po prostu trzeba zdejmować tych Jedi, którzy mają AOE, czyli Jedi Sentinel i Vanguarda, i bić tylko w środek, nie ma co się przejmować pozostałymi Jedi. Cóż, mam nadzieję, że wam pomoże ten filmik w przejściu tego speciala i do zobaczenia w kolejnych filmikach.